Ja jestem Netse, witam was na moim kanale. Wiem, że na tym kanale jeszcze mojej twarzy nie widzieliście, to jest cud, że teraz widzicie. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Nie pierwszy, nie ostatni raz, być może nie pierwszy, nie ostatni raz. Ze mną jest Assassin, czyli prawdopodobnie główna postać z każdego mojego kanału i tego, który zawsze będzie na tym kanale, zawsze będzie z nami nagrywał. Wiadomo, tylko L K S, ale co, dobra, dobra. Po pierwsze, wbijcie tutaj na dół, zostawcie subika oraz lajka, wiecie, na dwieście subów będzie fajny specjal. I teraz mam do was pewną propozycję, a pewne pytanie. Takie pewne pytanko mam. Na moim kanale ogólnie widzicie, że opiera się G T A. I teraz wa- do was jest pytanie, bo mam parę planów na fajne serie. Pierwsze pytanie jest takie, czy chcecie jakieś serie R P z Robloxa, Call of Duty, Standoffa, Among Usa albo wiadome, G T A. I teraz wszystko zależy od was w komentarzach, wybierajcie co chcecie, czy chcecie, albo możecie wybrać dwie serie, powiedzmy na przykład, że będzie Call of, znaczy tak, G T A, bo powiedzmy, że będzie G T A i jakaś inna gra. Macie wybrać dwie serie, jakie chcecie widzieć na moim kanale, Assassin, a twoje dwie serie jakie to by były?
Co?
Jakie byś wybrał dwie serie?
Ja będę coś ze standoffa nagrywał jeszcze.
Ale u mnie, do, do mnie, jakie byś wybrał dwie serie na mój kanał?
Mm, Standoff, Call of Duty, a dwie serie, o kurde. To będzie ciężkie.
To będzie ciężki wybór, bo dużo gier lubię. I wiem, że wy dużo gier też w sumie lubicie, więc macie do wyboru. Mm, no macie dużo gier do wyboru. To zależy od was, co wy chcecie na moim, na moim kanale. Ja jestem bardziej chyba za G T A na pierwszą propozycję.
No.
A drugą to za-, wybierzecie już wy. Więc powtórzę, że subik, l-, łapeczka w górę i bijcie też na kanał tego to pana tutaj na dole, gdzie wam się pewnie wyświetli. A jak nie, to możesz powiedzieć nazwę.
Nazwę? Dobra, wyświetli się tam.
Dobra, wyświetli się. I co? Dzięki wam za oglądanie i pamiętajcie, dwie serie, czekamy na wasze